Wracamy do tematu zmian na ulicy Jagiellońskiej. Nieco ponad kwartał temu ulica dwukierunkowa zmieniła się w jednokierunkową. Zorganizowano także sposób parkowania i poruszania się po niej. Już wtedy kupcy alarmowali, że skończyć się to może jeszcze większym odpływem pieszych. Krytycznie do sprawy podchodzili także niektórzy szczecińscy politycy. Zmiany przez nich nie są oceniane zbyt dobrze.
Wydaje mi się, że zmiany układu komunikacyjnego wpłynęły na degradację tej ulicy. Z prostej przyczyny nie ma miejsc parkingowych, ale to nie dlatego, że one ubyły, bo było ich raptem sześć, więc to nie jest jakiś argument wielki ku, ku temu, żeby powiedzieć, że to jest wina braku klientów, ale konieczność na przykład z placu, z placu Lotników dostania się na ulicę Jagiellońską objazdu przez plac Rodła, przez plac Grunwaldzki, plac Odrodzenia, przez plac Szarych Szeregów powoduje, że mieszkańcy rezygnują z tej formy przemieszczenia się na ulicę Jagiellońską.
Obawy kupców zdają się potwierdzać. Po szerszych chodnikach nie chodzi bowiem większa liczba mieszkańców, a sklepy bankrutują jeden po drugim.
Fresh zlikwidowany, tutaj zlikwidowane, tam też jest dalej do wynajęcia. No mówię, ulica martwa. Po prostu ulica się robi martwa. Tak samo jak i tutaj te y, okoliczne tutaj y, tak samo, bo to jest to, to jest to samo. Bo skoro, skoro ktoś nie może zaparkować tutaj, no to parkuje gdzieś, gdzie się da. Natomiast klient już nie ma gdzie zaparkować.
Głos w sprawie postanowił zabrać Urząd Miasta, który jest inicjatorem rewolucyjnych zmian na ulicy Jagiellońskiej. Magistrat nie chce oceniać sytuacji z punktu widzenia handlowego, a jedynie organizacyjnego i tu wcale nie jest źle. Zmiana organizacji ruchu wbrew obawom nie spowodowała zakorkowania się centrum miasta. Korki nie tworzą się ani na Jagiellońskiej, ani na ulicach obok.
Ogólnie uważamy organizację ruchu za spełnioną. Główne warunki, które powodowały wprowadzenie tej organizacji ruchu, zostały spełnione. Wbrew tutaj wielu osobom negującym powstanie nowej organizacji ruchu nie doszło do jakiegoś zakorkowania tej ulicy. Oczywiście w godzinach popołudniowego szczytu komunikacyjnego tworzą się określone kolejki pojazdów przed wjazdem na plac Lotników, ale są to sytuacje sporadyczne. Ogólnie ruch w ciągu ulicy Jagiellońskiej jest płynny. Tak jak powiedziałem, nie doszło do zakorkowania tej ulicy.
Urząd Miasta odpiera zarzuty handlowców, że ulicą Jagiellońską chodzi mało osób i jeździ mało rowerzystów. Wcale tak nie jest, a również komunikacja miejska cieszy się tu sporym zainteresowaniem.
Głównym czynnikiem zmiany organizacji ruchu w ciągu ulicy Jagiellońskiej było wprowadzenie autobusowej komunikacji miejskiej i przystanku na placu Zamenhofa. Linia numer osiemdziesiąt sześć według danych zarządu dróg cieszy się powodzeniem, co również widać na wizjach lokalnych przeprowadzonych przez pracowników Zespołu do Spraw Organizacji Ruchu okresowo, gdzie widać, że w momencie, kiedy podjeżdża autobus osiemdziesiąt sześć, wysiada dość spora liczba osób.
Czy kwartał to wystarczający czas, by ocenić, czy organizacja ruchu okazała się sukcesem, czy nie? Teoretycznie to dopiero początek zmian. W praktyce pokazują nam one jednak, że centrum miasta nie służy do spacerowania. Im mniej ludzi, tym mniej pieniędzy w kasach przedsiębiorców, a puste witryny sklepowe powinny być najlepszym ostrzeżeniem, w jakim kierunku miasto nie powinno zmierzać.